Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie z talii, będę korzystała Wizards Tarot i będzie to czytanie dla bliźniąt na październik. Oczywiście wcześniej były tasowane karty, ale jeszcze potasujemy tutaj na wizji i zobaczymy, jakie tutaj dla bliźniąt będą chciały się pokazać energie. Dobrze. Myślę, że wystarczy. I zaczynamy. Zaczynamy od przyszłości. Mamy głupca, teraźniejszość, sześć mieczy, przyszłość, król kielichów, karta rada, cesarzowa, środowisko czy otoczenie, pięć kielichów, trudność, siła, karta rada, pięć buław i wynik. A mamy tutaj, czy radę asa kielichów. No, bardzo ładne czytanie. Dobrze, i, i oczywiście przesunę. Zaczynamy, wychodzimy tutaj od głupca, wejście w coś nowego, oczywiście wielkie arkana, więc taka energia długo działająca. Czy daliście sobie szansę, czy weszliście w coś, co było ryzykowne, czy nie, to myślę, że będzie różnie wyglądało i też będzie różnie działało. Tutaj będzie miało różny wpływ na teraźniejszość i tutaj na przyszłość. Ale tu w przeszłości była bardzo piękna właśnie energia wejścia w coś takiego ryzykownego. Ponieważ są to wielkie arkana, może jeszcze, jeżeli nie weszliście, może ona jeszcze działać, tak? Może jeszcze jest szansa właśnie wejścia w coś takiego. Więc bardzo tutaj się fajnie i ciekawie pokazuje. Oczywiście jest tutaj ryzyko, tutaj nie ma co mówić, no ale, ale tak już jest. Natomiast w teraźniejszości macie sześć mieczy, czyli ominięcie jakichś problemów. Tutaj właśnie wyraźnie na tej karcie widać, jak oni po prostu Jadą i muszą ominąć te miecze, tak? Więc omijajcie jakieś problemy, jeżeli będą się pojawiać, to starajcie się może nie tyle walczyć, co po prostu je omijać. I dzięki temu też myślę, że właśnie przejdziecie na te spokojniejsze takie wody, tak, że, że, że uspokoi się też w waszym życiu. Więc to może być właśnie czas takiego spokoju i wyjścia z jakichś problemów, więc bardzo fajny, bardzo dobry czas. Ale tak jak mówię, jeżeli się będą jakieś pojawiać problemy, coś będzie się tutaj, to raczej mówię, nie walczcie, tylko raczej starajcie się je omijać, tak? Może bardziej na ugodę jakąś iść i tak dalej. Um, w przyszłości pokazuje się też przepiękna energia Króla Kielichów. Może po prostu spotkacie kogoś, może ktoś przyjdzie, może jakieś odnowienie jakiegoś uczucia, może też będzie to czas na pracę też nad sobą, nad zapanowaniem nad tymi emocjami, tak? Bo właśnie Król Kielichów tym się charakteryzuje, że on panuje nad emocjami. A więc mówię, albo ktoś się taki pojawi, albo w waszym otoczeniu i, i może to być oczywiście jakieś sprawy relacyjne, a, a może też jakieś innego typu biznesowe, tak? Ale jest tutaj duże opanowanie. A może też od Was będzie, jeżeli właśnie taka osoba się nie będzie pojawiała, może a nie, nie, nie czujecie tej stabilizacji emocjonalnej, to może właśnie warto jest w tym czasie wejść w tą stabilizację emocjonalną, popracować nad nią, bo, bo ten stan, myślę, będzie tutaj też od Was w tym czasie wymagany, będzie bardzo korzystny po prostu. A więc tutaj przyjrzyjcie się tym sprawom emocjonalnym, żeby one były takie dojrzałe, a żebyście nad wszystkim po prostu panowali, sterowali tym okrętem. Jak emocje właśnie są opanowane, to łatwiej jest po prostu działać. No i więcej rzeczy się udaje nam, tak, z sukcesem. Natomiast tutaj jako karta rada mamy cesarzową. Też piękna tutaj karta, piękna energia. A więc też starajcie się w tych swoich działaniach patrzeć na swój, swój dobrobyt, tak, żeby, żeby wszystko, żebyście też właśnie na to zwracali, tak, żeby Żebyście czuli się bezpiecznie, żeby wasze, żeby otoczenie, to najbliższe też, żeby właśnie zwracać uwagę, tak, żeby zapewnić bezpieczeństwo najbliższym, dostatek, żeby właśnie no, patrzeć tutaj trochę właśnie też od, na tą stronę może i materialną, też żebyście mieli właśnie na oku to, tak, te sprawy materialne. Oczywiście cesarzowa to także płodność, tak, więc jeżeli właśnie jakieś działania, tak, to też właśnie, żeby to było twórcze, żeby, żeby to było bardzo kreatywne, żebyście właśnie, jeżeli chodzi o Waszą osobowość, sięgnęli właśnie do tych rejonów, gdzie właśnie to, to wszystko jest u Was, tak, tylko może trzeba to przebudzić, tą kreatywność, to bogactwo, które jest w każdym z nas, tylko czasami jest po prostu uśpione. Więc tutaj tak to wygląda. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako pięć kielichów, czyli jakaś strata emocjonalna. Może to być różnego typu, oczywiście może to być męsko-damska sprawa, może, może tutaj jakieś nieporozumienia były i ważne jest właśnie, żebyście tutaj zapanowali, tak, nad tymi emocjami. Dzięki temu też może tej osobie pomożecie, wtedy i ona jakby może stanie na wysokości zadania. I tutaj no, przeskoczę trochę na ten wynik, ale tu jest as kielichów, może jednak trzeba mieć to otwarte serce i właśnie też wyciągnąć tą rękę, tak? Czy po prostu może tu nastąpić jakieś odnowienie jakiegoś właśnie uczucia, jakie, jakaś otwartość, tak? Czy po prostu nawet taka y, pomoc te, tej drugiej osobie, tak? Bo może być w jakiejś właśnie, tak jak mówię, no, w trudnym momencie życia. Może to dotyczyć, tak jak powiedziałam, relacji i to z Wami związane może być, ale też może to być innego typu relacji, yy, tak jak mówię, jakieś inne, przyjacielskie, biznesowe, coś, co po prostu jest tutaj bolesne, jakaś strata yy, i po prostu ból. Yy, I tak jak mówię, no, myślę, że trzeba tutaj może yy, starać się pomóc tej osobie, albo właśnie, tak jak mówię, też wejść może w tą energię tego króla, króla kielichów, albo być po prostu podporą dla tej osoby. Więc może tu mieć taki trudny okres ta osoba.
Natomiast tutaj u Was jako trudność pokazuje się siła. Możecie właśnie, może Wam brakować trochę tej siły, może być jakiś spadek właśnie taki, właśnie takiej wewnętrznej siły, czy fizycznej właśnie, czy, czy takiej duchowej. Więc tutaj trzeba byłoby starać się właśnie tą siłę w sobie, którą też właśnie każdy z nas ma, tylko czasami jest uśpiona, czasami po prostu już jest jakby yy, wyeksploatowana trochę, tak, i wymaga jakiegoś odpoczynku, ale myślę, że tutaj, yy, że macie tą siłę yy, i tutaj karta co zrobić, jest tu pięć buław, że macie siłę stawić właśnie czoła też innym osobom, żeby z nimi tutaj właśnie spojrzeć na jakieś sprawy z innej perspektywy, żebyście Wy też zobaczyli jakąś sprawę oczami innych ludzi, żebyście jakieś właśnie wnioski sobie wyciągnęli, żeby wzbogacić się właśnie też o, o to, jak oni to widzą, jakąś sprawę. Więc jeżeli właśnie macie tutaj trudności, tak, nie macie siły na przykład, jak to jest sprawa jakiejś, jakiegoś typu relacji i po prostu no, brakuje Wam siły, że już nie chcecie tutaj jakby dogadywać się, walczyć, tak? No to może trzeba tutaj jednak tej siły troszeczkę jeszcze wykrzesać z siebie. Myślę, że ją macie, jak się tu pokazuje. Są to wielkie arkana. I po prostu może tą sprawę trzeba jeszcze po prostu wyjaśnić, tak? Żeby jeszcze się tutaj może troszeczkę pospierać, powalczyć i tak jak mówię, zobaczyć też pewne sprawy z innej perspektywy, bo to nie jest też taka ślepa walka, myślę, żeby to nie była właśnie ślepa walka, tylko taka konstruktywna. Mamy tutaj wynik czy kartę radę, myślę, że to może być jedno i drugie, a czyli myślę, że też właśnie cały ten proces, żebyście właśnie mm, przechodzili przez niego z otwartym sercem, tak, żebyście też patrzyli na swoje dobro, tak, na swoje bezpieczeństwo. Tutaj ta cesarzowa o tym też przypomina, żebyście mieli na względzie siebie, ale też żebyście byli otwarci, tak, żeby był ten przepływ, żeby być otwartym w stosunku do tej drugiej osoby. I też to właśnie może powodować taka postawa, właśnie otwartość tego serca, tak? Może tu być, tak jak mówię, odnowienie właśnie jakiejś relacji, jakiejś miłości, może tutaj Może się też tutaj oczywiście pojawić jakaś miłość, tak? Tutaj może ten król kielichów się pojawia i tu ktoś z otoczenia może tutaj właśnie cierpi, tak? Jest tutaj jakaś strata, może właśnie w coś weszliście wcześniej i po prostu jakoś udało Wam się to przejść tutaj, omijając właśnie jakieś problemy, tak? I wejść w jakąś właśnie nową relację, tak? I tutaj ktoś właśnie może przeżywa to bardzo, tak? Tą stratę. Ale też tutaj wtedy ta energia mówi, patrzcie na siebie, na swoje bezpieczeństwo, na swój dobrostan, zawalczcie o siebie, macie siłę, no i to może się właśnie jakąś piękną też tutaj rozwinąć się w piękną miłość, tak? Bardzo, bardzo ładne jest to czytanie. Chociaż tak jak mówię, no, y, może to bardzo, bardzo różnie wyglądać. Jest to czytanie oczywiście ogólne, a nie indywidualne, więc też staram się właśnie tak y, ogólnie tutaj y, przedstawiać tą sprawę, sytuację. A wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją i zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie chciało się pokazać. Może się przyjrzeć tutaj jeszcze jakimś innym obszarom. Proszę, to będzie dla bliźniąt. Zobaczymy, co mamy. Odpuszczam potrzebę kontroli. Ufam procesowi życia. Wszechświat mnie wspiera. No przepięknie, żeby tutaj właśnie odpuścić sobie tą kontrolę i myślę, że tutaj wszechświat Was odpowiednio po prostu poprowadzi. No bardzo fajna wskazówka tutaj, więc warto sobie zatrzymać sobie nawet filmik, spisać i, i po prostu od czasu do czasu sobie to przypominać, bo to jest bardzo, bardzo istotne, tak? Tak wygląda czytanie dla bliźniąt na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!